Halo, halo, cześć, siemano, z tej strony Piter i dzisiaj bierzemy na odcinek Gacha Life, Gacha komentary, gacha reakcje, coś, co nagrywałem już jakiś czas temu. Pomyślałem, że warto będzie do tego powrócić i dzisiaj będzie Ona należy do tego demona od użytkownika Dark Shadow. Jest to, jak możecie zobaczyć, anglojęzyczny twór, anglojęzyczny odcinek. Ja postaram się go przetłumaczyć, tutaj poszczególne sekwencje na nasz rodzimy język polski. Mam nadzieję, że wyjdzie mi to dobrze. Jeżeli odcineczek Wam się oczywiście spodobał, pozostawcie po sobie łapkę w górę. Jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie mój kanał i możecie pozostawić również jakiś komentarz. Ja, słuchajcie, będę traktował te odcinki jako swego rodzaju gry otome, gry właśnie typu Doki Doki Literature Club. No, nie ukrywajmy, jest w sumie taka twórczość, no każdy może stworzyć taki odcinek Gacha Life. I po prostu ja czuję się, oglądając te odcinki, jakbym oglądał jakąś grę otome. I właśnie może bez już zbędnego gadania zaczniemy oglądanie. Jak możecie zobaczyć, mamy tu jakiegoś anioła, mamy jakiegoś demona i ciebie nie powinno tutaj być. Zdenerwowana. Patrzy się na niego, okej. Ty jesteś demonem! O, wow. Nie ma rogów w sumie. Wow, jak się zbliża, ho, ho. W zwolnionym tempie. Jak ją dotyka w usta. Cii, cii, cii. Mam złe wrażenie. Popatrz na mnie. O, zamknęła oczy. Czy ty usłyszałaś, co ja właśnie powiedziałem? Okej, patrzy się na niego. Nie, jaka przerażona. Grzeczna dziewczynka. Cóż, odpowiadając na twoje pytanie, tak, powinienem. Ale cięższe pytanie brzmi, czy ty mnie chcesz? <laughs> Co? Andrzej szatanie, wow, wracaj do piekła! Pojawił się jakiś gorszy anioł. Jejku! Lady, uspokój się! Uspokój swoje piórko. Zapytaj się grzecznie, a może ja to zrobię. Zapytaj się grzecznie. I tutaj should have blown you off. To jest tak bardziej... Powinnam cię podrywać? Trochę mi zasłania. Uspokój się, uspokój się, zluzuj pory. Nie mów nic tacie, okej? Jaki uśmiechnięty i zniknął. A ta jaką minę zrobiła. Czy ten chłopak właśnie do mnie mrugnął? Okej, jesteśmy w piekle. Cześć, przystojniaku, jakiś demon. Nie jestem w nastroju.
A to jest tatuś, tak? Jak on wygląda? Jakie ma rogi śmieszne. Ty, jaką minę w ogóle zrobił? XD. Tato! Cześć! Trzymaj dalej swoje skrzydła w ukryciu, a ja je rozwalę, czyli jestem zdenerwowany na ciebie. Cóż, to bolało. Tak. Cóż, więc ten tego... To nie była żadna opcja. A, zapomnij o tym. Tak w ogóle. Ja wysłałem cię na ziemię. Proszę, powtórz, ja to wciąż przetwarzam. Ty? Hmm? Okej. Chcę ożenić się z aniołem. Dzięki, tato. Wiedziałem, że zmienisz swoje zdanie. Więc kiedy będzie ślub? <laughs> Nie, nie będziesz. Idziesz na ziemię. Na 4 lata. Wow, co to za wygnanie? Na 4 lata. Jak się wystraszył. Nieźle słyszeć taki żart z twoich ust, tato. To nie jest żart, ty naprawdę tam idziesz. Nie możesz mi tego zrobić, <laughs> jak? Kurczę się wystraszył. Oni go biorą za ręce, za nogi. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jestem twoim jedynym dzieckiem. On nie chce się ruszyć. Okej, wysłał go. Jeżeli nie znajdziesz żadnego demona jako żonę dobrego, to może znajdziesz jakiegoś człowieka. Najprawdopodobniej ona zostanie demonem, kiedy umrze. Wow, jakie plany. Lepsze to niż głupie, słabe anioły. To jest teraz twój dom, panie. Teleportuj mnie z powrotem! <laughs> Jezu. Nie mogę tego zrobić, sir. No i zniknął, sam się teleportował i zostawił naszego demona samemu. Czy ten typo właściwie mnie zostawił? Ten kostium wygląda kiczowato. Jakie on w ogóle ma ubranie, wygląda jak dziewczyna w tym momencie. Związane włosy, a ta czerwona koszula, a nie pasuje kompletnie. Może biorę inne dżinsy. Okej, przebiera się. Związał wokół pasa. Krawatek. Czy w szafie umieścili też moje ulubione rękawiczki? No, może. Co ty, w rękawicach musisz chodzić? Kogoś dotkniesz i zamienisz w kamień, tak? Okej, zakłada. Teraz jestem gotów. A włosy? <laughs> Prawie zapomniałem. Wiedziałem. Nie mógł tak wyjść. A, te układanie włosów. Też mam z tym duży problem. Jestem prawie pewien, że to jest ta szkoła. Okej, czyli tata wysłał nas do jakiejś szkoły, idzie tu jakaś pani. O, wow. Bardzo cię przepraszam. Powinnaś patrzeć, dokąd idziesz. Ona ma zawiązane oczy. Cóż, jak możesz zobaczyć, jestem ślepa i ja nie mogę tego zrobić. Nie mogę zobaczyć, gdzie idę. Ale różowa landrynka. Dziękuję ci.
Uf, <laughs> jeszcze raz na niego wpadła. Aha. Bardzo przepraszam pana. Złap mnie za rękę. O, podał łapeczkę. Ja cię nie znam. Ja zaprowadzę cię do klasy. Wiesz, gdzie jest klasa 5D? To moja klasa też. Poszukajmy jej wspólnie. Czyli tak naprawdę nie wiesz, gdzie ona jest. Hej! Staram się pomóc. I czy gubienie się w samotności jest lepsze, czy może z kimś, kto faktycznie widzi drogę? Ale i pojechał. No cóż. W ogóle ona nie ma żadnego pieska, żadnego kijka, gdzie idzie. I się rozpłakała chyba. Czekaj, przepraszam. Ja pomogę ci dostać się do twojej klasy, dobrze? Jak ją łapię za rączki. Będzie z tego miłość. Dobrze, ale wyrwałem się. Czy ja mogę zdjąć tą bandamkę z twoich oczu? Myślę, że tak. I zdjął. Ale ona ma oczki, ale się zdziwił. Czy ty właśnie to zabrałeś i uciekłeś? Uspokój się, uspokój się, jestem tutaj. Teraz chodźmy. O, podałem łapkę, troszeczkę z naburmuszoną minką, ale idziemy dalej. Chyba się spóźniliśmy. Dlaczego korytarz jest pusty? Skąd możesz to wiedzieć? Jaki zdziwiony. Nie słyszę w ogóle kroków. Bystrze, chodźmy znaleźć naszą klasę. I zmiążmy twoje włosy, będą wyglądać lepiej. O, jaki kucyk wygląda teraz jak Monika z Doki Doki. Gdzie znalazłeś gumkę do włosów? Zawsze mam przy sobie jedną. To brzmi, jakby jakaś dziewczynka tak postępowała. Moja grzywka mi czasem przeszkadza, dobra? Chciałabym zobaczyć twoją twarz. Chodźmy do klasy. Ale przynajmniej postarajmy się tam dotrzeć. Cześć, piękna! Odwal się, okej, zmieniliśmy w ogóle scenę i mamy tutaj jakiegoś nowego typa, który podrywa najwyraźniej naszą love. Jeju, słodka, uspokój się. Przegryw. Powiedz to jeszcze raz, a pożałujesz. Okej, ale pamiętaj, nie przerażasz mnie. Przegryw, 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 a ten się jak wkurza, haha. Zamknij się. Sorry, ale sam się o to prosiłeś, stary. Albo coś... Sorry, ale sam się o to sprosiłeś, stary, a wyzwanie to wyzwanie, coś tutaj tak tłumacząc. Czy ty chcesz? Myślisz, że to jest takie śmieszne i zabawne? Cóż, ona się śmieje, więc najprawdopodobniej tak jest. Nie wiedziałem, że ślepota przyszła z głupotą. O, jak się... O nie. O, jak go podniósł! Uhuhu. Nie płacz. Bardzo cię przepraszam. Wszystko w porządku? Dlaczego ty mnie przepraszasz? Zaufaj mi, też nie wiem, ale po prostu cię przepraszam. Jeżeli wszystko z tobą w porządku, to ze mną też. Spokojnie.
Nie wiem dlaczego, ale twoja temperatura ciała jest taka gorąca niż innego człowieka. Nawet ludzie z wysoką temperaturą nie są tak bardzo gorące. Kurczę. Czekaj. Więc myślisz, że jestem gorący? Niestety nie mogę się nawet zobaczyć. O, jaka smutna minka. I jeszcze coś. Twój głos jest taki głęboki. Nie sądzę, żebym kiedykolwiek słyszała tak głęboki głos jak twój. Zauważyłaś to wszystko we mnie. To tylko takie dwie rzeczy. Również to, że ubierasz rękawiczki. Tak właściwie. Ja jestem głodny, chodźmy coś zjeść. Dobra, będzie randka. Uuu, jemy, jemy. Sniff, sniff, <laughs> ale ona je. A ja jem ciasteczko. Boże, same słodycze tutaj są. Jaju, a mam teraz takiego osobiście <laughs> ochotę na jakiegoś burgera. Szczerze wam powiem, że nie jadłem dzisiaj nawet śniadania. A możecie napisać w komentarzach, co dziś dobrego wcinaliście. Musisz naprawdę lubić słodycze. Czuję babeczki. I donaty. Zgadnij, jaki to smak. Czekolada! Ciastko, karmel, czekolada! Ją karmi. Wow, jestem pod wrażeniem. I nigdy nie byłem tak pod wrażeniem? Przepraszam, jeżeli dziwnie to zabrzmi, jeżeli zapytał, ale jak długo jesteś ślepa? Odkąd się urodziłam. Więc ty nigdy nie widziałaś żadnych kolorów albo... Ja myślałem, że moje życie jest trudne. Kurczę. Ludzkie życie jest naprawdę ciężkie. Co jest nie tak ze mną? O nikogo nigdy się nie martwiłem przedtem. Cóż, dalej nie zamierzam. I nigdy nikogo nie przeprosiłem. A teraz dwa razy w ciągu dnia. O, głasku, głasku. Przepraszam, musiałem się upewnić, że wciąż tutaj jesteś. Chcesz ciasteczko? <laughs> Na pewno jesteś pewna tego, że nie chcesz, żebym odprowadził cię do swojego domu? No właśnie, żadnego pieska nie ma, ani żadnego kijka. Jak ona w ogóle trafia do szkoły, ze szkoły do domu, z domu do szkoły? Jeszcze na kogoś wpadnie. No, na nas praktycznie wpadła dzisiejszego dnia, prawda? Więc to jest troszeczkę takie dziwne dla mnie, czemu nie ma żadnego takiego pomocnika, który by ją zaprowadzał do domu, albo że rodzice po nią nie przyjadą. Może ona nie ma rodziców? Jestem w pełni zdolna do chodzenia do domu. Jesteś pewna? Znowu na kogoś wpadniesz. Cóż, ty masz mój numer, więc zadzwoń do mnie, gdyby coś się stało. Okej, i sobie poszła. Kurde! Okej, czyli ją śledzimy. No, ale to miło z jego strony, że się o nią martwi. Na razie nikogo nie wpadła. Jakaś ciemna uliczka. Jestem praktycznie pewny, że zabraliśmy złą drogę. To miejsce jest takie zimne. Nie czuję się zbyt dobrze. Okej, mamy wgląd na ich myśli. O, ktoś przyszedł! Ło, jakiś z bronią.
Nie powinna ona wiedzieć, że ktoś tutaj jest. O, zakleiłem mu usta. Mamy to moc. Czy ona zastrzelił? Puf, o nie. Ale się wyleczyłem. Okej, użyję mojej magii i cię odepchnę. Ona jest smutna. Nie mogę nic powiedzieć. Nie chcę, żeby rozpoznała mój głos. Ona płacze, jest przerażona. Okej, wszystko w porządku, to ja. Nie martw się, to nie była prawdziwa broń. Ale ją kłamie. No ale cóż, to wszystko dla jej dobra. Ja i moi przyjaciele bawiliśmy się takimi odgłosy wydawane przez broń. Wiesz, o co chodzi. Przepraszam, jeżeli cię przeraziłem. Dobrze, twój głos brzmi jak to, ale podaj mi swoją dłoń. I co, zaprowadzimy ją do domu. Jest taka ciepła, za ciepła. I to znowu te same rękawiczki. To naprawdę ty. O, dzięki Bogu. Tak się bałam. Proszę, nie baw się podobnie w to. Zaprowadzę cię do domu. Dziwne. Ile razy ona mogła napotkać jakiegoś bandytę z bronią, mordercę, który chciałby ją zastrzelić? Okej, jesteśmy u niej w domu. Zamierza padać. Wygląda na to, jakby sztorm miał przyjść, burza. Możesz pozostać u mnie w domu, jeżeli tylko zechcesz. Jeżeli twoi rodzice nie mieliby nic przeciwko rzecz samej. Nie musisz nic mówić, ja nie mam rodziców. What? Jak to? A w porządku, ja też nie. O, to już wszystko wyjaśnia, dlaczego nikt po nią nie przyjeżdża do szkoły. Czyli też jest ślepa i sobie musi sama radzić. Czego jeszcze dowiem się o tej dziewczynie? Gdzie jesteś? No. Kto to? Jej siostra? Przestań, wiesz, że nienawidzę tej gry. Co to za dzieciak? Nieznajomy! Uspokój się, to jest mój przyjaciel. Nieznajomy jest uroczy. <laughs> O, kto to powiedział? Jesteś pełna podziwu. Czy coś takiego? <laughs> Oczywiście, że jest. Ufasz mi? Zależy. Czy ufasz mi, że przywrócę twój wzrok ponownie? Ha? Oddaj oczy? Nie możesz tego zrobić. To nie jest taka choroba, to jest jak klątwa. Nie ma klątwy, z którą bym sobie nie poradził. No cóż, możesz spróbować. Okej. Otwórz się. Jej kolor oczu się zmienił. Jakie te oczy ma przerażone teraz, albo takie wściekłe, nie wiem. Zdziwiona. Nie mam nadzieję, że nie bolało. Dziękuję ci, dziękuję ci, dziękuję ci. Powrócił jej wzrok. Ale ma moce. Pobiegła do siostry.
Naprawdę jesteś taka cudowna. Jak ty to zrobiłeś? Nie pytaj. Cóż, cokolwiek chcesz. O, ja kupiłam zbyt duży dres dla ciebie, nieprawdaż? Nigdy nie widziałem kogoś tak szczęśliwego wcześniej. Czuję się dobrze. Okej, a to tata? Jak do tego mogło dojść? Wściekły jest. To jest dosłownie jego pierwszy dzień na ziemi. No i patrz, już znalazł sobie dziewczynę, tak jak tego chciałeś, tatuśku. To koniec, ja poddaję się. Ten dzieciak jest beznadziejny. Jak możesz mówić tak o własnym synu? Halo. Wydaje się naprawdę szczęśliwy. No daj, jest przecież no, gdzie ty mnie zabierasz? Dobrze, że plaża jest blisko. Mam nadzieję, że strażnicy nie staną po tym trafieniu. Co? Znowu kogoś poturbowałeś? Cóż, to jest twój pierwszy dzień, kiedy możesz patrzeć. Patrzenia? Więc zobacz coś naprawdę miłego. Może i pokazał. Dlaczego płaczesz? Przez cały ten czas było tutaj i ja nigdy tego nie mogłem zobaczyć. Wygląda naprawdę pełne pokoju, pełne takie oddania. Dlaczego ty to wszystko robisz dla mnie? Uwierz mi, naprawdę nie wiem. Ale kiedyś to rozgryzę. I będę pewien, żeby ci powiedzieć, ten człowiek zna coś takiego jak przestrzeń osobista? Pachniesz ładnie. Chyba zamierza padać. <laughs> Jaka randka? Aktualnie tak. Nie wiem, co się wydarzy. Nie mogę uwierzyć, że masz tak przepiękne oczy i nie mogę uwierzyć, że mogę tak spojrzeć się w nich jak w lustrze. Dziękuję. Skoro zamierza tutaj tak padać, to myślę, że dobrze będzie, jeżeli powrócisz do swojego domu. Dlaczego go odpychasz? Tak, chyba powinienem. Te kły. Ty nie jesteś człowiekiem, prawda? A, po ząbkach nas poznała. Naprawdę oczekujesz, że jestem człowiekiem po tym, jak uzdrowiłem twoje oczy moimi dłońmi? Nie musisz zakrywać swoich ust. One naprawdę wyglądają dobrze. Ugryzę cię, jestem wampirkiem. Dziękuję. Chodźmy do domu. Ponownie. Na razie. Na razie. Bye bye. Okej. Kurczę. Kurczę. Nauka powinna być zakazana. Patrzcie, co to ze mną robi. Nie umarłem tylko po to, żeby wrócić i uczyć się.
Ale ma te oczy takie zaśpione, wory pod oczami. Okej, co to? Kawa? Czekoladowe mleko. Mmm, niam, niam. Nie świeże? Już jest rano? Nie spałem. Kurczę. Omijam szkołę. Ale nie będę w stanie współpracować z Różą w szkole. To ona się nazywa Róża, tak? Okej. Nawet nie pamiętam, czy się przedstawiła. Dlaczego ja się tak przejmuję? Wszystko jest takie rozczarowujące. Nawet moje czekoladowe mleko się skończyło. O jeju, telefon dzwoni, okej. Bzz, bzz, bzz. Czy coś się stało? Wszystko jest w porządku? Będę tam, pozostań tam, gdzie jesteś. Uspokój się, uspokój się, dobrze wszystko jest. Więc dlaczego dzwonisz tak wcześnie? Nie mogę znaleźć cię na szkolnym korytarzu. Gdzie ty jesteś? Idź na dach i poczekaj tam na mnie. Okej, teleportowałem się. Ciasteczko? Dzięki, ale nie. W ogóle jak on wygląda, nie ubrał się. O kurczę, co ci się stało? Nie, nieogarnięty. Nie miałem mojego snu piękna. <laughs> Beauty sleep. Nie wyspałem się. To są spodnie dresowe? A, kurczę, zapomniałem się przebrać. Okej, ona go ogarnia. Krawat wiąże, włosy. Teraz wyglądasz troszeczkę lepiej. Myślisz, że kawiarnia ma czekoladowe mleko? Czekoladowe mleko? Kurczę, ty potrzebujesz kokainki. Czy kofeiny. To tylko jedna noc. Wyglądasz, jakbyś trzymał się przez 2 tygodnie bez snu. Nie odpowiedziałaś na moje pytanie dotyczące czekoladowego mleka. Chcę czekoladowe mleko. Chodźmy na kawę. Uuu, coffee! Jak możesz pić to obrzydlistwo? On nie lubi kawy. Chodźmy po twoje czekoladowe mleko.
Ale po mleko udamy się w kolejnym odcinku. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu Gacha Demon, niech inni się zastanawiają, o co chodzi. Pamiętaj też o zostawieniu łapki w górę. Jeżeli będzie tu 200 łapek w górę, zabiorę się za kontynuację. Na razie.